Ola, czy gdybym w wypadku stracił życie, albo traciłbym to życie i by mi, żeby mnie ratować, mój mózg połączono by z jakimś innym mózgiem, który nie byłby uszkodzony i coś takiego by się wydarzyło.
Adamie.
I gdyby tak się stało, że nie byłoby pod ręką żadnego innego mózgu niż jakiś pan, który po prostu jest takim stereotypowym kibicem Śląska, to czy ja bym zaczął chodzić na mecze piłki nożnej?
Obawiam się, że jest taka możliwość.
Drodzy słuchacze, ja bardzo nie lubię piłki nożnej, w sensie nie oglądam jej. To nawet tak, no.
Stąd też moje wahanie było, ale obawiam się, Adamie, że no, tak by było.
To raczej pytanie byłoby, która część mojego mózgu by się budziła w tym momencie i prawdopodobnie byłoby tak, że jakby mi się budziła ta druga część mózgu, to dalej bym zostawał łysym człowiekiem, którym jestem, tylko że bym tracił jakby hipsterski zarost, a stawałbym się tylko takim łysym gościem w szaliku koloru zielonego, <laughs> śląskowego. To znaczy, że oglądaliśmy film.
Tak, obejrzeliśmy film.
<laughs> I to obejrzeliśmy film z 1940 roku, film reżyserii Artura Lubina z obsadą, która nas zachęciła. Bo jak zobaczyliśmy, że to będzie znowu film z Borisem Karloffem i z Belą Lugosim, to <clears throat> myśleliśmy, okej, wiemy dokładnie, co się wydarzy, wiemy, że to będzie horror science fiction z elementami science fiction i potrafiliśmy przewidzieć większość fabuły, ale troszeczkę nas ten film zaskoczył.
Mhm. Mhm.
Tylko pytanie, czy zaskoczył nas tak, jakbyśmy sobie życzyli, żeby nas zaskoczył. To jest film pod tytułem Black Friday. O, podkreślmy, nie?
Tak. Tak. W ogóle ja się bardzo cieszę, że wróciliśmy. Jakby chyba z nas dwojga to ja bardziej potrzebowałam tej przerwy w Ad Astrze, żeby coś innego porobić. Ale to już się wydarzyło i już zaczęłam tęsknić za naszym starym formatem, więc dobrze, jakby ta przerwa spełniła swoją funkcję.
Ale jednocześnie pokazała nam, że w latach 40. mamy już bardzo niewiele ciekawych rzeczy do zrobienia.
Mhm.
<laughs>
To prawda. No niestety.
Bo film, o którym dzisiaj mówimy, to nie jest film, który byśmy polecali pełnym sercem.
Nie, to znaczy przy tego typu filmach to nawet nie jest tak, że ja bym jakoś strasznie zniechęcała, no bo to jest taki zwykły filmik do obejrzenia sobie wieczorkiem z chipsami, czy nie wiem, z jakimś winkiem, jeżeli lubicie takie stare klimaty.
Ale no nie będzie to film, który się znajdzie w zestawieniach najlepszych czy najważniejszych filmów, bo no, nie ma w nim nic, co by zasługiwało na jakieś wielkie wyróżnienie.
No teoretycznie jest ten wątek science fiction, o którym mówiliśmy też w intrze do naszego odcinka.
Bardzo teoretycznie, tak. Mhm.
Bo to jest film, który ma założenie takie mocno horrorowo-frankensteinowskie.
Mhm.
To mógł być ten film. To mógł być film, w którym Boris Karloff, genialny naukowiec, przeprowadza eksperyment, tylko <laughs> chodzi o to, że jakby założenie jest rzeczywiście z kina sci-fi, to znaczy połączy się mózgi dwóch postaci, uzupełni się jeden wybrakowany mózg przyjaciela naszego doktora mózgiem <laughs> gangstera, który uciekał <laughs> po tym, jak ukradł swoją drogą 500 tysięcy dolarów i gdzieś schował to 500 tysięcy dolarów. Jak skitrał.
Skitrał gdzieś.
I jak nasz bohater, naukowiec, zauważa, że czasami w jego przyjacielu budzi się ta druga osobowość, która pamięta, kim była, tak? Że mam nazwisko Red Cannon i jestem gangsterem, nowojorskim gangsterem. To sobie myśli, jakbym tak pojechał z nim do Nowego Jorku i bym miał wystarczająco długo tą drugą osobowość, to może bym się dowiedział, gdzie skitrał 500 tysięcy dolarów.
Jaki harpagon w ogóle, nie?
I <laughs> jakie skąpstwo, jaki brak przyjaźni. I ten film porzuca ten wątek science fiction i to porzuca bardzo, bardzo.
Tak.
To znaczy my byliśmy już w pewnym momencie, aż się śmialiśmy, jak film zapomina, o czym jest tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
I staje się fortisowym kinem gangsterskim ze zdradami, ze strzelaniem, z pościgami.
Dokładnie. Jakby film, który teoretycznie jest horrorem science fiction, tak naprawdę ciężko stwierdzić, żeby było horrorem albo science fiction. Jest po prostu kinem gangsterskim, nie? I fajnie się to ogląda, fajnie to wchodzi, ale jak się człowiek nastawia na coś innego i dostaje właśnie to, to wiesz, silny mech.
Silny mech na drzewie.
Tak.
Był wczoraj, zwłaszcza w głosie Oli, kiedy to oglądała, bo ty byłaś strasznie sfrustrowana pomysłem, jaki tam mieli, że jeden aktor grał dwie role, bo to by the way był jeden aktor.
Leśny mech. <laughs> Tak. Tak, ale ja byłam zła, bo tam mamy ten wytrych fabularny, że skoro przeszczepiliśmy mózg gangstera do ciała tego profesora, no to jak budzi się w nim ta druga osobowość, to jednocześnie mamy twarz tego gangstera. Czyli mimo, że on jest w ciele profesora, to my widzimy ciało gangstera. I to takie fajne rzeczy można z tym zrobić fabularne. No na przykład jak patrzy w lustro, to ja się spodziewałam, że ten film weźmie tego gangstera i pokaże nam, że on patrzy w lustro, ale widzi odbicie, które jest odbiciem tego profesora. Bardzo prosta rzecz do zrobienia. Wiemy, że się da. Mieliśmy starsze filmy w Ad Astrze, które udowodniły, że się da i nawet im się nie chciało. I ja byłam tym tak strasznie sfrustrowana, <laughs> że nie było pomysłów dobrych w tym filmie, tak? A poza tym on odrzuca swoje założenie, dlatego że film w pewnym momencie zapomina, że ten gość ma jedno ciało, że tylko my jako widownia widzimy tego gangstera, ale osoby w filmie, bohaterowie filmu widzą ciało profesora. Film o tym sam zapomina. I to mnie irytowało.
Tak, bo kiedy jest gangsterem, to się ubiera jak gangster, czyli ma ciemniejszy garnitur i ma ten kapelusz lekko przychylony na bok.
Mhm.
Kiedy wraca do ciała profesora literatury, bo to jest jego jakby prawdziwa osobowość, ta, która jest, od której się zaczyna wszystko, nagle ma już szary garnitur, taki właśnie dla starszego pana i jeszcze ma monokl na oku, nie?
Tak. Mhm. A to jest tylko garnitur, jakby nie zmienia mu się twarz. I to jest tak irytujące.
Mnie tylko ciekawi, tylko w sensie, czy on ma w torbie ze sobą oba ubiory, nie?
Mhm.
Gdzie obie osobowości nie wiedzą o drugiej osobowości, ale jednocześnie razem się pakują, wiesz?
<laughs>
Jakby to by było ciekawe.
Tak. Tak, ale jakby to jest irytujące, dlatego że mamy jedną z ostatnich scen, gdzie nasz profesor literatury ma wykład dla studentów i w pewnym momencie, jak zaczynają wyć syreny, to ta druga jego osobowość, ta gangsterska, wypływa na wierzch i on ma jakiś taki dziwny, dziwny atak i przechodzi transformację. Widzimy, że on zakrywa rękoma głowę i jak podnosi się z nad biurka, to już mamy tego gangstera, a nie profesora. I wszyscy dookoła reagują tak, jakby widzieli zupełnie innego typa, jakby zupełnie to był inny człowiek, gdzie my wiemy, bo nam film powiedział, że to jest dokładnie to samo ciało. I ojoj, ja strasznie nie lubię, jak filmy są niekonsekwentne.
Tak, jak uczniowie się odsuwają ze strachem od niego, kiedy podnosi się już jako Red Cannon, <laughs> nie jako George Kingsley.
Tak! W ogóle Red Cannon to jest mega, mega imię i nazwisko dla gangstera. To akurat spoko.
<laughs> Tak, to prawda.
Ej.
Trzeba by było ten film zestawić, porównać z czymś, bez czego chyba tutaj nie dałby rady rozmawiać. To znaczy, ktoś by powiedział, halo, Dr.
Dr Jekyll.
Jekyll, Mr. Hyde. No tak, my zdajemy sobie sprawę, że to jest wariacja tamtej historii.
Gorsza.
Dwie osobowości w jednym ciele, jedna jest ta, no, <laughs> ta taka bardziej spełniona hedonistycznie, taka bardziej idowska, a druga jest taka, która już jest przyciśnięta przez świat i życie.
Mhm.
Tylko że w Doktorze Jekyllu
Mhm.
ta formuła ma bardzo dużo sensu, bo zmiana jest prawdziwa i również wizualna.
A tutaj zmiana wizualna jest tylko po to, żeby widz wiedział, z którą częścią mózgu ma do czynienia. Chociaż byłoby to jasne, nawet gdyby nie było żadnej zmiany wizualnej, bo zachowania <laughs> i można by było zmieniać po prostu akcent. O, zwyczajnie akcent. Gość mógłby ubierany być tak samo i nie mieć przyprószonych siwizną włosów, bo tak ma, kiedy jest George'em Kingsleyem, a tylko zmieniać akcent i być taki bardziej rezolutny, nie?
Tak.
Brakuje tutaj potencjału dla jakichkolwiek psychologicznych analiz.
Tak. Przy czym mówię, jakby po pierwsze niewykorzystany potencjał, po drugie to, że film jest niekonsekwentny, bo łamie zasady, które sam wprowadza.
Powiedziała babka, która ogląda science fiction z lat 40. i 50. dla własnej przyjemności. Gdzie jest konsekwencja?
Gdzie jest konsekwencja?
Jak to, że duże mrówki atakują ludzi?
<laughs> Ale to jest konsekwentne!
<laughs>
To jest konsekwentne. A tutaj film mi próbuje powiedzieć jedno, a robi drugie, nie? Ale to tylko było taka mała irytacja. Poza tym film się oglądało spoko, no mówię, nie było to nic wybitnego, nie było to... Szczerze, myślę, że za tydzień już nie będę pamiętała tego filmu, bo zapomnę po prostu, bo on tak bardzo się niczym nie wyróżnia. Ale no przyjemne to było oglądadło. Ja bardzo lubię taki klimat właśnie kina gangsterskiego lat 40., więc no spoko. Ta ucieczka po dachach, w garniakach i w fedorach, no też bardzo spoko, podobało mi się to. Oczywiście, jako że to jest gangster, to ma swoją tajemną ukochaną, która śpiewa w jakimś klubie, nosi piękne kiecki i w swoim apartamencie mają tajny barek, a w tym tajnym barku <laughs> mają tajny składzik na spluwy. Fajne są takie rzeczy.
Karabiny, tam są same karabiny w ogóle.
No, to są bardzo spoczko rzeczy, podobały mi się, nie? Po prostu denerwowało mnie to, że film poszedł na łatwiznę, a ja takich rzeczy nie lubię.
I do tego zapomina jeszcze, jaką ma obsadę, to znaczy zarówno Bela Lugosi jest tutaj odsunięty jako antagonista potencjalny filmu.
Ale wiem dlaczego.
O, opowiedz.
Mhm. Dlatego, że początkowo tą podwójną rolę miał grać Karloff. Ale Karloff powiedział, że nie. Podobno uznał, że nie udźwignie podwójnej roli, bał się, że tam jest za dużo aktorstwa, co jest absurdalne, bo Karloff chociażby w samym Frankensteinie pokazał, że potrafi grać takiego bardzo łagodnego i też bardzo demonicznego gościa, zresztą on ma demoniczne oczy, więc nie wiem, czego się obawiał. No ale w każdym razie, jak on odrzucił tą rolę, to wziął rolę doktora, którą miał grać Lugosi, więc Lugosi tak naprawdę na tym ucierpiał najbardziej, no bo został odsunięty do roli, którą mógł grać każdy tak naprawdę. Co jest wielką, wielką szkodą, bo gdybyśmy mieli właśnie Karloffa w tej podwójnej roli, a Lugosiego w roli doktora, to byłoby bardzo spoko. Chociaż...
Dlatego, że Lugosi ze swoim akcentem nawet pasuje do takiego typa, który niby coś robi z przyjaźni, ale jak tylko się okazuje, że może na tym skorzystać, to woli skorzystać.
Tak. Tak. <laughs> Tak, byłoby mega, mega, mega. Najbardziej na tym skorzystał ten gość, który grał faktycznie tą podwójną rolę, bo on nawet naprawdę spoko grał. Mi się podobało to, że on tam próbował coś z tym zrobić.
Aczkolwiek wiem, że Lugosi i Karloff i tak dostali najwięcej kasy z całej ekipy, więc mimo że rolę Lugosiego bardzo skrócili, bardzo została tak zepchnięta na dalszy plan, to i tak dostał no sporo kasiory. Znaczy no sporo jak na tamte czasy i jak na tego typu kino, nie?
Znaczy na pewno nie dostał 500 tysięcy dolarów, które były ukryte w szkatułce.
Na pewno nie.
<laughs> To jest takie pytanie ze sprawdzianu, nie?
Harpagon! Tak.
Jakby chyba u nas się pojawia w naszej bazie pytań ze skąpca, ile było skryte w szkatułce.
Tak. I
<laughs>
tak. I gdzie Harpagon zakopał szkatułkę? <laughs> Drodzy licealiści i uczniowie technikum, w ogrodzie.
Tak, i 10 tysięcy tam było talarów w tej szkatułce.
Tak. Ad Astra uczy, bawi, edukuje.
Tak. I kto mógłby na to najbardziej skorzystać? Ogrodnik, szanowni państwo, bo gdyby się wziął za robotę, to by po prostu wykopał 10 tysięcy dolarów i mógłby uciekać.
Tak jest.
Tak, to takie typowo pytanie w moim stylu ze sprawdzianu, nie? Kto mógłby najbardziej skorzystać? Ja zawsze lubię takie durne pytania.
No, tak.
Stanley Ridges nazywa się aktor w podwójnej roli, który tutaj ma w zasadzie największy popis.
O właśnie. Mhm.
Bela Lugosi jest zsunięty. Boris Karloff, chociaż jest bardzo obecny w tym filmie, to w drugiej połowie już opowieści nie ma absolutnie żadnego sensu. My się śmialiśmy, jest taka jedna bardzo krótka sekwencja w tym filmie, że patrzymy na postać Borisa Karloffa po jakichś 15 minutach, kiedy go nie było na ekranie i on chodzi i czegoś szuka w pokoju.
Mhm.
I ja powiedziałem do ciebie, o, on szuka swojego miejsca w scenariuszu, nie?
Tak.
I ta scena się przerywa w ogóle, jakby, że to nie ma żadnego sensu. Pokazuję go tylko na chwilę, żeby był.
Mhm. Mhm. No. Szkoda, szkoda. I ja naprawdę się dziwię Karloffowi, że on nie podjął tego wyzwania, zwłaszcza że później grał jakieś takie właśnie podwójne role. Ale no my wiemy, że on potrafi. Nie wiem, co tutaj się zadziało tak naprawdę. Może to była tylko jakaś wymówka?
Nic się nie zadziało. To miał być taki film. To miało być przyjemne oglądadło z bardzo silnym wątkiem gangsterskim. To jest nasza wina, żeśmy się spodziewali kolejnej intrygującej wariacji na temat tego, co znamy. To znaczy ja po prostu się spodziewałem man-made monster. Wiesz, jakby czegoś takiego, nie? Czyli kolejny Frankenstein, albo tak jak tutaj, jakby inny sposób na wymyślenie albo niewidzialnego człowieka, albo doktora Jekylla, Mr. Hyde'a. I tego nie dostałem, bo nie dostałem wątków science fiction oprócz punktu wyjściowego.
Mhm.
A tak mam no kino gangsterskie, jasne, normalne kino gangsterskie, bardzo urocze kino epokowe, zwłaszcza wszystkie sekwencje nagrywane na zewnątrz, na dachach.
Mhm. Tak.
Pościg na dachach jest tutaj zdecydowanie fajniejszy i potem jest takie bicie się w takim zaułku nad kanałem, gdzie się wrzuca aktorów do kanału, do wody.
Tak. Mhm. Mhm. Znaczy ja się zgadzam, mi chodziło o to, że nie wiem, co się zadziało w głowie Karloffa. <laughs> Ale tak, Man Made Monster jest tutaj fajnym tropem, bo nawet ta dziewczyna gangstera, ta śpiewaczka z klubu, to jest ta sama aktorka, która grała w Man Made Monster córkę, to był naukowiec, tak, córkę naukowca.
Ola potrafi takie rzeczy zauważyć w trakcie seansu i mnie to zawsze dziwi, bo zwłaszcza aktorki, bardzo przepraszam, ale zwłaszcza aktorki w latach 30., 40., przez to, że są często grane dość podobnie i ubierane i malowane dość podobnie, to ja mam bardzo duży problem.
Nie zawsze.
Ja się w ogóle dopiero po kilkunastu filmach tak dobrze nauczyłem rozpoznawać, wiesz, Lugosiego z daleka, po głosie, po twarzy i Karloffa po głosie, po twarzy.
Mhm.
Więc tego mnie nauczył podcast Ad Astra w końcu.
O. No mówię, Astra uczy, bawi, edukuje. A ta kobitka ma po prostu bardzo specyficzne rysy twarzy. Ona ma takie bardzo... I to jest, żeby nie było, to jest komplement. Ona ma takie rysy twarzy jak lalka trochę, jak taka stara lalka. W sensie, Boże, nie stara, że jak babcia, <laughs> tylko w starym typie lalka. I ona ma taką dziwną, specyficzną manierę mówienia. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę. Tak jakby tak zaciskała trochę zęby. Nie wiem. Dlaczego?
Może była nauczycielką większość życia i zestresowana jest i żuchwacze ma tam jakby rozwinięte.
<laughs> Możliwe, że tak. No ale tak mi się właśnie kojarzyło, że to chyba jest ta sama babeczka. Sprawdziłam i tak to ta sama babeczka. Więc no.
No i mamy też takie zakończenie standardowe, to znaczy Boris Karloff, to nie jest spoiler, szanowni państwo, ponieważ film zaczyna się od zakończenia. Czyli zaczyna się od tego, że Boris Karloff jest prowadzony na krzesło elektryczne i daje jakiemuś dziennikarzowi, który tam siedzi, liścik, a w tym liściku niczym święty Aleksy spisuje całe swoje życie.
Scenariusz. <laughs> W liście jest scenariusz filmu.
Tak, pięknym, odręcznym pismem, którego Ola zazdrościła mu.
Strasznie zazdrościłam, tak.
Tak, i dziennikarz sobie siedzi, przeczytał ten cały liścik, sobie myśli, okej, po co mi to było? Przyszedłem tutaj zobaczyć, jak ktoś umiera na krześle elektrycznym, nie? I zzz, i koniec filmu.
No, to tyle.
<laughs>
Jakby jest to bardzo urocze kino gangsterskie, po prostu. Jeżeli lubicie pościgi po dachach, ludzi, gangsterów w garniturach i fedorach i ich tajemne dziewczyny, które śpiewają w klubie w pięknych kieckach, to tak, spoko. <laughs> Są lepsze filmy w tym gatunku.
Ale jednocześnie podkreślę, że to nie jest kino noir, żeby nikt się nie spodziewał, że to będzie ten gangster, który będzie prowadził narrację z offu i będzie jakby coraz bardziej wchodził w jakąś sytuację, która go doprowadzi do upadku.
Tak, to nie jest noir. Tak. To nie te klimaty. To jest po prostu proste kino gangsterskie. Bardzo przyjemne do obejrzenia. A czy to jest science fiction? No okej, no ten wytrych z tym mózgiem niech będzie, nie? Ale to jest...
Ola, zdarzało się w tym podcaście dużo gorzej.
Wiem.
Oglądaliśmy to One Million BC, tam no, ten prehistoryczny film. Czy to nadawało się do podcastu science fiction?
Tak, bo my stwierdziliśmy, że tak. <laughs>
Tak, bo były dinozaury po prostu, nie? Więc tam fantastyka naukowa się wytworzyła.
Tak, jakby jeżeli ktoś nas zaczął słuchać niedawno, to odsyłamy do pierwszego odcinka Ad Astry, który ma fatalne audio, jakby musicie to przeżyć, ale tam mówimy o naszych definicjach science fiction.
A czyja to jest wina?
Oj, cicho, cicho, nie moja. Tam mówimy o naszych definicjach science fiction i jest tam jedyna słuszna definicja science fiction, więc polecamy się z nią zapoznać.
Nie, ale prawda jest taka, że nie było do tej pory tutaj tytułu, który naprawdę by nie pasował do tego podcastu. To znaczy przerabianie takich filmów jak Black Friday w zasadzie jest takim wytrychem do tego, że teraz każdy film, który miałby element science fiction, już by pasował.
Mhm.
Tak? Czyli nawet animacje dla dzieci, pierwsze animacje z Supermanem, z Batmanem, tak, szanowni państwo, myślimy o tym też, bo to przecież lata 40.
Mhm.
i tak się zastanawiamy w ogóle.
Tak.
Tylko że no kurczę, Black Friday pojawia się w zestawieniach najciekawszych filmów science fiction lat 40., przynajmniej kilku w sieci i byliśmy przekonani, że z tą obsadą i jakby z pomysłem, no właśnie, że dostaniemy przynajmniej jakby jakiś wątek, który będziemy mogli chwilkę tutaj pomęczyć w podcaście, tak? A dostaliśmy kino gangsterskie, które jest przyjemne, jest super popcornem, jest super winkofilmem, jak to powiedziałaś tutaj wcześniej.
Tak. Mhm.
No to, no, ale no, tak, jeżeli science fiction, no to można obejrzeć pierwsze 15 minut, na tym się kończy science fiction.
Mhm. No, w sumie tak.
No.
Szkoda, bo jakby niewykorzystany pomysł przede wszystkim. Ale no, tak się zdarza. Wiem, że zmieścili się, że generalnie kręcili krócej niż zakładali i chyba nawet zaoszczędzili jakieś 5000 z budżetu, więc może to dlatego.
No to nic złego. I to wszystko poszło na kokainę.
Okej, mogło.
No jakby, no już raczej nie, lata 40., no ale wcześniej by to poszło na kokainę w Hollywood.
Mhm. Ciekawe, na co poszło.
Złote, złote lata.
No.
Ach, no.
I to był, słuchajcie, Black Friday.
<laughs> Tak, my się żegnamy już najwyraźniej. A jeszcze kilka, chyba już naprawdę kilka filmów robimy z lat 40. W sensie nie chcemy długo pozostać w tej dekadzie, ponieważ wygląda na to, że ta dekada już niewiele świeżych rzeczy może nam zagwarantować.
Mhm.
Znaczy mamy jeszcze kilka takich tytułów, które chcemy dorwać, nawet jeżeli one są bardzo trudno osiągalne i na pewno nam się uda dorwać, zwłaszcza że mamy teraz nowe chody i nową znajomość z człowiekiem, który jest chodzącą w zasadzie biblioteką kina science fiction.
Mhm.
Musimy się do niego odezwać, zapytać się go kilka tytułów. A i już w zasadzie to dokończamy. Nie będziemy robić żadnych spin-offów może przez chwilę. Zróbmy po prostu do końca te lata 40., zamknijmy je i otwórzmy podcast Ad Astra na te 15-20 jakby filmów z lat 50., które chcemy, żeby tutaj były.
Mhm.
Prawda jest też taka, że patrząc w zasadzie na zestawienia, to nawet około 50 można było filmów z lat 50. włożyć i to nie byłoby głupie, w sensie, że to dalej miałoby potencjał, no ale też nie chcemy utknąć w latach 50. na dwa całe lata.
Chcemy zrobić jakąś taką mocną reprezentację i ewentualnie przejść dalej.
No.
Popatrz, że ile nasz podcast ma lat? 2 już, nie?
Mhm.
No, nie jest najgorzej, ale tak się spodziewaliśmy, że koło dekady łącznie projekt zajmie, żeby zrobić taki wstępną listę <laughs> interesującego kina science fiction przed rundką drugą.
Mhm.
Jak kiedyś zrobimy rundkę drugą, zaczniemy wypełniać luki. <laughs>
Tak, bo to nie tak, że myśmy wszystkie filmy, które były po drodze, omawiali, nie? Jakby dużo tych filmów gdzieś nam umknęło, część zostawiliśmy, część w sumie nie pamiętamy, dlaczego zostawiliśmy, więc tam zawsze będzie coś, co będzie można dołożyć, ale ja się mega, mega cieszę na lata 50., bo dla mnie science fiction latami 50. mocno stoi, więc ja już nie mogę się doczekać.
Mhm. Jest tam kilka tytułów, które są absolutnie fantastyczne z perspektywy takiej rozrywkowej, więc ja też jako przede wszystkim fan potworów wszelkiej maści i efektów stop motion, i efektów kukiełkowych, i później animatroniki, no to ja jestem najbardziej właśnie zajarany takimi elementami, więc też nie mogę się jakoś doczekać. A jeżeli ktoś tutaj przyszedł dlatego, że no, słuchaliście nas w ostatnich miesiącach, bo było dużo anime, to przepraszamy, ale nasz podcast jest raczej taki właśnie. <laughs> To znaczy nie mówimy nie anime, oczywiście będziemy robić sobie takie różne skoki w bok, jak będziemy potrzebować, ale teraz chcemy przez jakiś czas wrócić do naszego pierwotnego pomysłu, a zatem oglądać 80-letnie filmy.
Mhm. Ale spokojnie, Ad Astra powoli, powoli dąży do tych nowszych produkcji również, więc tam się będzie pojawiać dużo, dużo ciekawych rzeczy, także nie zniechęcamy.
A zachęcamy do sprawdzenia całego katalogu wcześniejszego. Dużo was się pojawiło przez ostatnie miesiące. Zobaczcie, ile odcinków tam jest <laughs> w backlogu, który możecie sobie posłuchać, o ile oczywiście przeżyjecie audio pierwszego odcinka.
Mhm. <laughs> No, ono jest trudne w odbiorze.
Jeszcze drugi ma takie sobie audio. Dopiero potem zaczyna się to, no to jest kwestia sprzętu Oli, szanowni państwo.
Mm.
A ja to powiem na wizji. <laughs> Jakby raz poświęciła troszeczkę więcej funduszy na mikrofon, to by nie było żadnego problemu.
Oj tam, oj tam.
Ale to sobie można gadać.
Oj tam, oj tam.
To sobie można gadać w naszej firmie z każdym. Jakby ja mogę gadać z Olą i z pozostałymi osobami z pozostałych podcastów i wszyscy machają ręką, a ja potem siedzę w tych plikach i sobie myślę, jak to zrobić, żeby tak jakkolwiek brzmiało.
<laughs> Oj tam, oj tam.
Nie oj tam, oj tam.
Trzeci raz powtórzę.
<laughs> Dużo, dużo mniej pracy by było, gdybyście poszli w tę stronę, jakby bardziej profesjonalną.
<laughs>
Dobra, to jest coś, co naszych słuchaczy nie dotyczy. Zaraz skończymy nagrywanie, a będzie besztanie. Tymczasem <laughs> przez schowane za barkiem w tajnej skrytce trudy,
Do gangsterskich gwiazd.
ale łatwiznę wybrałaś sobie.
Aha.
Żegnamy.
Pa!